I nie wiem jeszcze, jak ta seria się nazywać będzie, ale zaczynamy nową. Jeśli ktoś chce tam, to może to skojarzyć mniej więcej, na czym już mniej więcej będziemy grać. Jeśli ktoś się skojarzy, to się skojarzy, a jeśli nie, to nie. Kurde, sorry, laczek. Jeśli ktoś się skapnie mniej więcej, kogo to jest podwórko, to niech napisze w komentarzu, czy wie, kogo to jest podwórko mniej więcej. Kurde, sorry za lagi. Ale przed chwilą mi się w ogóle nic nie leżyło. O. Jeśli ktoś wie, czyje to jest podwórko, to niech mi napisze w komentarzu. Jeszcze wam nie będę mówił, kogo to jest kurde. Jeszcze wam nie będę mówił, kogo to jest podwórko. W tym odcinku będziemy sobie... Jest to oczywiście save na Woli Bródnowskiej. Jeśli zgadniecie, kogo to jest gospodarstwo, to wydam go na dwadzieścia pięć subskrypcji, dam wam link do pobrania. A później jeszcze zrobię mniej więcej poradnik, jak go wgrać na save'a, czyli że grę, do gry go wgrać. O, tu jeszcze tylko przyczepy sobie. Jeśli zgadniecie, to go dam link wam do pobrania. Skręciłem. Dam wam go link w opisie, jeśli zgadniecie. dwadzieścia pięć subskrypcji. Będziemy sobie teraz ziemniaczki siać. Będziemy sobie ziemniaczki siać na tym oto pięknym polu.
To przyczepę muszę tylko z przejścia zabrać. Będzie git. Pół cztery, trójka, krowy. Niestety nie miałem innego pastwiska. Nie dałem rady znaleźć, ale mniej więcej się zgrywa. Tam silo sobie. Kibelek. A, myślałem, to zahaczyłem. Czemu nie jedzie? No. Chaty inne też nie miałem. Nie znalazłem żadnej innej. Tylko taką znalazłem. Naj, najbardziej, najbardziej yy, wyglądającą podobnie. No. Już się może ktoś potem domyślić po słynnym błocie. No niestety mam tylko cztery worki ziemniaczków. Jak ktoś coś się dokupi. Nie sypie się to, czy nie sypie się? O, za daleko jest, dobra. Już. A, starczy. Starczyć powinno. To musimy półkę stąd zabrać, bo mi przeszkadza. Dobra, nie patrzcie. Muszę zrobić jedną bardzo złą rzecz. Nie chcę mi się ciągnikiem już podłączyć. Więc nie patrzcie, tego już nie było. Co jest? A dobra, myślę, co ja, a to ja potów jeszcze, dobra. Już długo. Nasuwamy. Długo sieję ziemniaczki. Jeśli ktoś z Was się domyślił, czyje to jest gospodarstwo, niech pisze, tak jak mówiłem, w komentarzu. A na dwadzieścia pięć subskrypcji dam wam link.
Takie duże rzeczy, ale to nie jest na ziemniaki. Aż takie duże. Myślę, że jak dla mnie wystarczy na taką grę tak pograć. Ale mówię, obory inne nie mogę, nie dałam rady znaleźć. Nie starczy ziemniaków. Trzeba będzie kupić. No nie ma. Tylko nie wiem, ile woreczków jeszcze trzeba dokupić. Jeszcze tak z jednego, nie na razie jeszcze z jednego. Dobra. I idziemy po nie. Myślę, że starczy. Teraz. No, teraz powinno starczyć. Nie chcę mi się tam po prostu podjeżdżać, więc będę biegał.
Nie, no, ja mogę tego nie robić. Gdzie to jest? Co jest? Gdzie to? Jakiś pniak? To nie trzeba do przyjechać, ale dobra. Gdzie ten worek jest? Dobra, olejmy sobie. Gdzieś mi zniknął. Na pewno po jakimś czasie go znajdę. No, no, to się sobie tu... O, po co to? Sobie poprzecznika zróbmy. Ja pojedziemy do... Tankujemy. O kurde, sorry, ale klawiatura mi spadła. Nie, ja pijańsko jeżdżę. No cofaj. O kurde, patrzcie. Ziemia, po prostu ziemia weszła. Idź. Zaraz będą kolejne dziury. To się też sobie zrobimy, zróbmy poprzeczniaczka. Mi się nie chce tak wyjeżdżać na stop.
Nie, nie walnijmy rozrzutnik. Nie. Nie walnijmy, a tak walnąłem. Nie, nie jest ogrodzenie tu. Nie. To tak nawet nie musi być moim zdaniem. Ciekawe, czy przez tego pniaka pojadę, jak nie to trzeba będzie go zlikwidować. No i teraz się przekonamy, czy starczy, czy nie, ten, czy zahaczymy. Bo ja coś czuję, że zahaczymy. Nie? O, no właśnie. Cóż, wchodzimy w palety, kupujemy skrzynkę. I co to jest? O, no bo myślałem, że to jest jakieś, wiecie co, gówno, myślałem, że to jest. Hmm, co to jest, to jest piła? Nie. Jest jakiś piłkarz? Ja myślałem też, że jakiś piłkarz. Nie. To będzie rozrzutnik, tak. No, mamy.
Później jaka skrzynka. Czego muczysz? Tam wielkie te skrzynki są jakieś. Wcześniej wydawało się, że jakieś malutkie. No kurde. Dobra, zrąbali. No. I siejmy dalej. Będzie siedzimy. Jest pytanie, czy dobrego, czy złego zrobiłem. No. Fajnie. Drugi nie ma kolizji dodanych. Nie wiem, czy te osoby mają sadzarkę, ale ja kupiłem. Bo skoro sieją ziemniaki, to sadzarkę mogą mieć. Bo ręcznie myślę, że nie byś nie chciał tego wszystkiego sadzić. No jestem. Jeszcze jeden przejazd. No, teraz jak jeden przeskoczy, nie zapomnę. To mijaczka nic nie stanie małego. No, jedziemy dalej. Jak będą mijaki, to trudno. Mhm. Nie myślę. Się oglądam i co jest? Nie chcę mi tam nigdzie z wami iść, ani nic z tych rzeczy.
Sadź. Rura. Mieczków. Ha. Czyli ten drut kolizję ma, a ten drut, jak widać, kolizji nie ma. A ten drut kolizję ma? Nie. A ten już drut kolizję ma. Czyli do jednego druta kolizji nie dodali. Nie da, bo to są zrównowane. No to jest wjazd, brama, to jest ty. Krowę rozjechałem, zabiłem krowę. O nie. Co ja złego zrobiłem? To jest kartoffel i mi porośnął, po nich jeżdżę. No. Będziemy kończyć odcinek. Już kurde. No, długi ten odcinek jakiś nie był. W sumie średni. Ale mało.